Cześć wszystkim! Jeżeli widzicie Volvo V40 z napisem Cross Country, to od razu wyobrażacie sobie uterenowiony samochód? No raczej nie, bo zazwyczaj auta z takimi napisami to są tylko auta lekko uterenowione. No wiecie, sedany z czarnymi zderzakami, których brak eleganckiego wykończenia jest w tym wypadku zaletą. Bo gdy będziecie przeciskać się swoim Volvo V40 Cross Country przez równikową dżunglę, to wszelkie badyle, liany i też zwisające węże nie porysują wam lakieru. I właśnie po to to wszystko jest. Zaczynamy ten test.
Raz, dwa.
Coś niesamowitego, to jest... Zaczynamy. Minęło dużo czasu od testu Volvo V40. Wiem, że jesteście pewnie zaskoczeni, bo nie wiedzieliście, że kiedykolwiek był test tego modelu w tym programie, ale był. Tego nie da się ukryć. Zastanawiające jest to, jak zmienia się motoryzacja. Zadaję sobie te pytania od pewnego czasu. Raz dumałem nad tym przy okazji odcinka z Oplem Adamem Rocks. Teraz znów przyszedł na to czas. Do niedawna czarne, nielakierowane zderzaki były spotykane w najtańszej opcji wyposażeniowej. Jeśli dopłaciliście, dostawaliście lakierowane. Jeśli dopłaciliście więcej, dostawaliście lakier metalik. Teraz za taki dodatek w pakiecie uterenowionym płacicie prawie 8000 zł. I co więcej, jest to powód do szpanu. Na dodatek przytoczę kolejny paradoks. Ludzie teraz poszukują takich samochodów. Auta w tej wersji są naprawdę modne w świetle wielkiej popularności, ogromnej popularności segmentu SUV-ów. Również właśnie sedany, również hatchbacki dostają swój kawałek tortu. Kupując Volvo V40 Cross Country dostajecie w zamian Volvo V40, atrapy chłodnicy o strukturze plastra miodu, srebrne nakładki, relingi dachowe, zawieszenie o zwiększonym o 40 mm prześwicie oraz napęd AWD dostępny w mocniejszych wersjach silnikowych, takich jak T4 i T5. Niestety testowy egzemplarz ma pod maską jedynie silnik o oznaczeniu T3. Jest to jednostka czterocylindrowa o pojemności 1,5 litra, mocy 152 koni mechanicznych i 250 Nm momentu obrotowego. Jej obsługą zajmuje się 8-stopniowa automatyczna skrzynia biegów geartronic. Do setki przyspieszamy w 8,5 sekundy. Ok, na sam początek wyjaśnijmy sobie coś. Powiedziałem, że niestety jest tutaj jednostka T3. Na sam początek chciałem powiedzieć, że nie mam nic absolutnie do zarzucenia temu, że jest to jednostka T3 i nie mam tej jednostce również absolutnie nic do zarzucenia. Wiem, że jest to najsłabsza jednostka napędowa dostępna, jednostka benzynowa dostępna w gamie Volvo V40, ale absolutnie, absolutnie nie ma o co się czepiać, ponieważ silnik ma właściwą dynamikę, przyspiesza wtedy, kiedy powinien przyspieszać.
Wyłącza silnik wtedy, kiedy powinien wyłączać, bo bardzo, bardzo precyzyjnie słucha się przycisku włącz, wyłącz, start, stop, system start, stop. Dalej, przede wszystkim po prostu tą dynamikę mamy. Jeżeli chcemy przyspieszyć, to przyspieszamy. Oczywiście, no jeżeli będziemy jechać dynamicznie, sprawnie i tak dosyć szybko, to w mieście spalanie wzrośnie do 9 litrów na 100 km. Nie jest to mało, ale nie jest to też bardzo dużo, ponieważ mógłby, jak na tą dynamikę, to znam samochody, które przyspieszają tak samo, a palą o wiele więcej, zatem w tym wypadku nie ma co się chyba czepiać. Jest bardzo, bardzo dobrze, jest bardzo precyzyjnie, miło. Miło jest przede wszystkim. Zatem jest to szwedzki samochód, kojarzy nam się z lekarzami, z dentystami, ze Skandynawią, z fiordami, ze spokojem, z Volvo, z ograniczeniami prędkości nadmiernymi, z zabieraniem prawa jazdy w każdym możliwym momencie. A widzicie, a w kraju, w którym prawo jazdy zabiera się w każdym możliwym momencie, po przekroczeniu kilometra, dwóch, pięciu, nieważne, po przekroczeniu 5 km na godzinę zabiera się prawo jazdy, a tutaj nagle Szwedzi budują samochód, który przyspiesza jak po prostu proca, tak? Jak z procy. Po każdym dotknięciu pedału gazu auto przyspiesza. Zatem no, jest tu pewna sprzeczność. Oczywiście ja nie narzekam, tak? Ja się cieszę, że jest to taki samochód. I myślę sobie, że gdybym ja miał kupować sobie Volvo V40 do jazdy po mieście i narzekałbym tak jak teraz narzekam zazwyczaj na diesle, ja się boję diesli i bym chyba diesla nie kupił, bo mam bardzo złe doświadczenia z królową lawet, to chyba wybierając benzynową wersję kupiłbym sobie właśnie te trzy, ponieważ dynamika, stosunek dynamiki do ceny oraz do spalania jest dla mnie idealny. I to jest wspaniałe. Z jednostką napędową w tym egzemplarzu współpracuje 8-stopniowa automatyczna skrzynia Geartronic, niestety bez łopatek za kierownicą, ale posiada tryb sekwencyjny. Po przerzuceniu lewarka w tryb sport auto zaczyna no tak zachowywać się bardziej żywiołowo, mniej skandynawsko, a bardziej syryjsko, <laughs> bym powiedział, bardziej syryjsko. I domaga się rzeczywiście zmiany przełożeń za pomocą drążka. Szkoda, że nie ma tych łopatek, bo to by było takie wygodniejsze, no ale jak nie ma, to nie ma. Jestem zadowolony z skrzyni biegów, ponieważ spisuje się dobrze, spisuje się inteligentnie. Co prawda czasem w pewnych momentach chyba nie wie, jak zareagować, szczególnie w momencie, w którym dodajemy gwałtownie gazu. No to tak jakby się trochę zastanawiała nad tym, co czynić, co teraz robić. Natomiast w większości przypadków spisuje się bardzo dobrze i nie ma co narzekać. Naprawdę po dodaniu gazu auto wie, że chcemy przyspieszyć. Rzadko, nie, czasem nie wie, ale w większości wie. Zatem tutaj też jest w tym przypadku jest ok.
Zawieszenie zostało zestrojone bardziej sportowo i sztywno. Skutkuje to natomiast lepszemu trzymaniu się drogi przez Volvo V40 Cross Country. Pojazd nie wychyla się na zakrętach, a głębokie, wygodne fotele dodatkowo sprawiają, że kierowca i pasażer czują się komfortowo. Niestety przy niższych prędkościach podczas jazdy po nierównej nawierzchni odczujemy dyskomfort wynikający z faktu, że auto wpada w dziury i mocno trzęsie kabiną. A jest tak już w egzemplarzu z 17-calowymi aluminiowymi felgami. Co jeśli będą większe, a opona bardziej niskoprofilowa? Będzie niedobrze.
Kiedy już sobie to wyjaśniliśmy, czas przejść do wnętrza i do bagażnika, ale na sam początek jednak zacznę od samego kokpitu, który wydaje się schludny i elegancki, tak jak to przystało na Volvo. Sama deska rozdzielcza jest pokryta materiałami dobrej jakości, które albo mają ciekawą fakturę, albo mają ciekawą fakturę i są miękkie. Są takie dwa rodzaje. Przede mną znajduje się fajna, wygodna, leżąca dobrze w dłoniach kierownica, która nie jest za bardzo przepakowana przyciskami.
Ekran systemu multimedialnego nie jest zbyt duży, a do tego do jego obsługi służy pokrętło umiejscowione na desce rozdzielczej. Należy podczas jego obsługi odwracać uwagę od prowadzenia auta, mimo że interfejs nie jest zbyt przebudowany i można określić go jako intuicyjny. Cyfrowe zegary znajdujące się za bardzo wygodną kierownicą to naprawdę niezła rzecz. Możemy modyfikować motywy, wybierając jeden spośród trzech. Każdy jest jedyny w swoim rodzaju.
Co do samych foteli, nie można mieć tutaj żadnych zastrzeżeń. Fotele są tak wygodne, że zabrałbym je do domu. Jedne z wygodniejszych foteli, które testowałem do tej pory w samochodach. Mają długie siedziska, pupa się wręcz, tyłek się w nich wręcz zapada, mają niezłe trzymanie boczne, obejmują kierowcę, obejmują pasażera i sprawiają, że to wnętrze staje się jeszcze bardziej przytulne, a przytulne już jest i tak, ponieważ tu jest generalnie mało miejsca i to jest pewien minus. Co do tylnej kanapy również należy pochwalić długie siedziska, to jest bardzo, bardzo dobre, bardzo dobry pomysł, bardzo dobry. Na dodatek niestety wyżsi pasażerowie będą mieli problem, mogą odczuwać pewien dyskomfort, ponieważ linia dachu opada dosyć szybko, a miejsca tam nie jest zbyt wiele i nie będą się mieścić, tak? Na przykład najpopularniejszy dziennikarz motoryzacyjny w Polsce, internetowy, myślę, że mógłby mieć problem, ale niech sprawdzi i mi powie, jak to jest, bo nie wiem, czy sprawdzał. Może sprawdzał, ale...
Na koniec bagażnik, który ma jedynie 324 litry pojemności. To niezbyt dużo. Można zaliczyć to jako minus tego modelu. Innym minusem jest irytujący brak systemu bezkluczykowego. Zawsze po wejściu do samochodu trzeba wsadzić pilot w przeznaczone do tego miejsce i dopiero wtedy możemy odpalić samochód. Wcześniej nie ma takiej możliwości. To niezwykle irytujące. Testowany egzemplarz kosztuje 107 200 zł. Minimalnie za Volvo V40 zapłacicie właśnie 100 tysięcy złotych. Zatem 7 tysięcy to cena tych wszystkich dodatków w postaci znaczka cross country, prześwitu, plastikowych wstawek i relingów. Czy warto? Auto w tej konfiguracji wygląda na pewno bardzo fajnie, ale powinno się Tobie spodobać, zanim je kupisz. Dzięki za oglądanie odcinka i do zobaczenia za tydzień.